Dzisiaj będzie o wieży Babel. O wieży Babel jeszcze nic nie było. W ogóle pomysł na odwyk się wziął z tego, żeby takie różne historie, które niby są znane, na przykład Ogród Eden, Wieża Babel, jeszcze raz opowiedzieć zgodnie z tym, co tam naprawdę jest napisane, a nie to, co sobie ludzie powymyślali przez, to, przez edukację państwową głównie i przez to, co zobaczyli w telewizji i w bajkach Disneya. Podczas swojej wędrówki ze wschodu znaleźli równinę w kraju Synear i tam się osiedlili. I mówili jeden do drugiego, nurze. Co to za słowo w ogóle? Jakiś tłumacz. To ma na polski być tłumaczone na nurze? By trzeba inaczej przetłumaczyć. Dawaj! A nie, bo to po rusku. No to come on! No to po angielsku znowu. Nie wiem, jak jest po polsku come on i dawaj. Widocznie jest nurze. Hej, używajmy teraz słów nurze. Nie? Może w szkole spopularyzujmy se nurze. Będzie taki nowy mem. Nieważne. Więc mówię jeden do drugiego nurze. Wyrabiajmy cegłę i wypalajmy ją w ogniu. I używali cegły zamiast kamienia, a smoły zamiast zaprawy. Słuchajcie uważnie, bo te zdania są ważne tutaj. Potem powiedzieli tak. Nurze, znowu, zbudujmy sobie miasto i wieżę, której szczyt sięgałby aż do nieba. I uczyńmy sobie imię, żebyśmy się nie rozproszyli po całej ziemi. Wtedy zstąpił Pan, żeby zobaczyć miasto i wieże, które budowali ludzie. No ale ciekawość, ciekawostka. I rzekł Pan: oto jeden lud i wszyscy mają jeden język, a to dopiero początek ich dzieła. Teraz już dla nich nie będzie nic niemożliwe, cokolwiek zamierzają uczynić. Przeto, przeto znowu, dlatego zstąpmy tam i pomieszajmy ich język, żeby nikt nie rozumiał języka drugiego. I rozproszył ich Pan stamtąd po całej ziemi i przestali budować miasto. Miasto budowali, nie tylko wieżę, miasto. Dlatego nazwano je Babel, bo tam pomieszał Pan język całej ziemi i rozproszył ich stamtąd po całej powierzchni ziemi. Dobra, to jest cała historia. Ale tam jest mnóstwo informacji, które mogą zaginąć, jak się nieuważnie przeczyta. Te informacje podają kontekst cały, kontekst historyczny, wyjaśniają, dlaczego to zaczęli budować, dlaczego przestali. Właśnie co tu jest problemem? No ludzie się zastanawiają o tej, nad tą historią e, wieży Babel i myślą, że jaki ten Bóg miał problem? Bo to brzmi rzeczywiście tak. Bóg ma jakieś problemy z nami. Nie chce, żebyśmy się budowali, żebyśmy się organizowali, czy żebyśmy mówili jednym językiem. Dlaczego nie? No właśnie, dlaczego nie? Ale przede wszystkim to, z czym ten Bóg miał problem i co ci ludzie robili. Więc było tak, zebrali się, powiedzieli, wyrabiajmy cegłę i wypalajmy ją w ogniu. I zaczęli używać cegieł zamiast kamienia i smoły zamiast zaprawy. O co chodzi? Ja nie wiem, o co chodzi dokładnie, bo ja się budownictwem nie zajmuję, ale tyle rozumiem na pewno, że Po pierwsze, ludzie powiedzieli, zbudujmy sobie miasto i zbudujmy sobie wieżę. Zorganizujmy się, inaczej mówiąc. Zróbmy sobie coś zorganizowanego, wymyślmy sobie system, w którym będziemy żyć. I e, nie, to później było. Najpierw te cegły i wypalajmy w ogniu. Więc cegły, koncepcja cegieł zamiast budowania z kamienia, e, to jest koncepcja zmiany sposobu myślenia. Ewidentnie. Mówię, na tym to polega, dlatego to jest też tu napisane, bo to jest istotna informacja dla tego, kto umie czytać. Cegły powodują, że... To, cegły to jest standaryzacja. Standaryzacja oznacza, że ludzie mogą robić coś efektywniej w lepszy sposób. To jest dokładnie ten sam efekt, który zrobił, zrobiła masowa produkcja, produkcja taśmowa. O, produkcja taśmowa. Oni przeszli z takiego podejścia typu, no każdy robi swoje, jak tam się da, z kamieni sobie bierzemy tu kamień, tu kamień, kamień, każdy różny, w ogóle jest taka ręczna robota. Przeszli na produkcję taśmową. Taśmowa produkcja oznacza różne rzeczy. Rozna- oznacza przede wszystkim, że zaczyna rządzić system. No bo jest tak, jeden robi cegły w tych samych rozmiarach, w ogóle różni ludzie mogą robić cegły, byleby to były w tych samych rozmiarach cegły. Ktoś inny może być już architektem, zrobić sobie z cegieł, to się dużo łatwiej planuje budynek, sobie wyobrażam, niż z kamieni, których każdy jest inny i da się tam wyliczyć tam ciężar, no dużo lepsze konstrukcje, nie? No i yy, no można potem te cegły, znowu kilka osób, kilka różnych, niezależnych od siebie grup może z tych cegieł budować coś. Można powtarzać na przykład te same budowle według jednego schematu, według jednego jakiegoś standardu. No więc takie podejście to jest wprowadzenie systemu do życia. Życie według systemu. To jest ta ważna różnica. Znowu to jest to zorganizowanie, o którym ja mówię. To jest cywilizacja, ujednolicenie, centralizacja. No i potem właśnie powiedzieli, zbudujmy sobie miasto i wieżę i zrobimy szczyt, co będzie sięgał nieba i uczynimy sobie imię, żebyśmy się nie rozproszyli po całej ziemi. Ludzie mówią, ogólnie jest taka koncepcja, że w wieży Babel chodziło o to, że ludzie się zbuntowali przeciwko Bogu. To się pytam, gdzie to jest napisane? Gdzie? Gdzie tu jest napisane, żeby, że to jest bunt przeciw Bogu? Czy Bóg sam powiedział, że oni się buntują przeciwko mnie? Gdzie tu jest gdziekolwiek mowa o tym, że się ktokolwiek buntował przeciwko Bogu? Bo ja nie widzę, nigdzie nie ma. Ani nie ma, że Nimrod był e, antybogu, Bóg jakoś zorientowany przeciwko Bogu, ani że ci ludzie, co budowali wieżę. Ja tu widzę inny problem zupełnie. I jest napisane wprost, co było problemem. Przyszedł Bóg i mówi tak. To jest jeden lud i wszyscy mają jeden język. I to jest dopiero początek tego, co robią. I teraz już nic dla nich nie będzie niemożliwe, cokolwiek zamierzają uczynić. I zrobił coś, no nie zabił ich, nie ukarał ich, zrobił coś, co sprawiło, że nie mogą dłużej iść tym torem. Bóg powiedział, że złe jest Właśnie nic nie powiedział, że jest złe. W ogóle tu nie ma takiego podziału na dobre i złe. To są trochę trudniejsze sprawy, więc spróbujmy sobie rozszerzyć nasz mózg, rozmnożyć te dwie komórki mózgowe, które odpowiadają za dobre i złe, na więcej komórek i popatrzeć na inny problem trochę. Bóg powiedział, że nic nie będzie dla nich niemożliwe, cokolwiek zamierzają uczynić, że mają jeden język, są zorganizowani, scentralizowani w jedną rzecz. Mają jedno imię, to jest też istotne. Są jedną organizacją. Bóg uznał, że jest w tym coś złego, no ale nie w sensie moralnym, tylko jest w tym coś, co będzie miało złe konsekwencje. Czy zawsze to, że robimy to, co chcemy, przynosi nam dobre efekty? No nie, wiadomo. Właściwie częściej nawet nie, <laughs> niż tak, bo nie do końca wiemy, co chcemy, nie do końca wiemy, dokąd idziemy, nie do końca wiemy, co się stanie, jak wymyślimy coś nowego i pójdziemy tą stronę. Czasami ryzykujemy, czasami się coś chce. Może właśnie to jest wytłumaczeniem, co ja mówię. To, co Bóg chciał, tu do czego chciał doprowadzić, albo czemu przeciwdziałał. O, przeciwdziałał temu właśnie, żeby ludzie byli scentralizowani i żeby była tylko jedna grupa robiąca to, co ta grupa sobie chce. W jedną stronę, tylko jedna grupa. Dlaczego to może być teraz szkodliwe pytanie? Więc odpowiedź na to jest absolutnie banalna, bo widzimy to wszystko dookoła siebie codziennie, tylko nie zwracamy uwagi, co się dzieje, kiedy jest jedna grupa. Na Europie przykład. Kiedy Europa była podzielona na kilka krajów, powiedzmy o Wielka Brytania i Francja, one ze sobą konkurowały, tak, toczyły tam też wojny, ale nawet jak nie było tam wojen, to była konkurencja zawsze. One się przez tą konkurencję napędzały nawzajem. Musiały być lepsze. Na przykład ciągle Londyn z Paryżem konkurowały w dziewiętnastym wieku o to, kto będzie, który ośrodek, które miasto będzie głównym ośrodkiem wiedzy, nauki. Nie? I no, raczej Londyn wygrał. Ale była cały czas ta konkurencja i ta konkurencja sprawiała, że ludzie się rozwijali w całkiem zdrowy sposób. Europejczycy podbijali ten świat, cywilizowali go. Tam, gdzie przyjeżdżali, to zostawiali tam Biblię. No to raczej Anglicy, bo Hiszpanie to zostawiali oprócz Biblii też zgliszcza czasami, <laughs> już tam trupów dużo. No dobra, ale bardziej chodzi o to, że no tak, cywilizowali tych ludzi. Przyjeżdżali do kompletnej dziczy i no, pokazywali, że można używać rozumu, zbudowali drogi, pociągi, pokazali, jak ekonomia działa, można żyć i się bogacić bez napadania na siebie nawzajem. Mnóstwo rzeczy. To wszystko się wzięło z tego, że była konkurencja, a nie, że była jedna Europa. Jedna Europa to jest teraz.
No i zobaczcie, co się dzieje, jak jest jedna Europa i skończyła się konkurencja. No, lenistwo jest ogólne, każdy chce coś dostać, za darmo najlepiej i ogólnie wszyscy by się chcieli nie narobić. Nie ma konkurencji, nie ma motywacji, nie ma bodźców, jest bezrobocie pięćdziesiąt procent w Hiszpanii wśród młodych ludzi i ogólnie jest dług, tak jest i mało kreatywnie jest, mało innowacji, wszystko teraz w Azji się tam cała innowacja przeniosła, myśli jakaś nowe rzeczy, życie całe, wzrost, wszędzie już to już jest w Azji. A Europa? No leży, śpi, ginie, gnije. Dlaczego? Bo jest jedna. Bo nie ma konkurencji, bo zlikwidowaliśmy konkurencję. Bo Unia Europejska to jest wieża Babel współczesna. To jest dokładnie to, co ci ludzie zrobili. Powiedzieli tak, zbudujmy sobie miasto i wieżę, zbudujmy sobie, no, co sobie zbudujmy? Super państwo i parlament, której szczyt by sięgał nieba, prawda? Uczyńmy sobie imię, żebyśmy się nie rozproszyli po całej Europie. Imię pod tytułem Unia Europejska, nowy naród pod tytułem Europejczyk. To jest ta sama koncepcja. I mimo że to trwa, ile, dziesięć lat, trochę więcej, dopiero, już widać efekty, jakie przynosi budowanie wieży Babel w Europie. No jakie? No nie za dobre chyba. Nie, nie za fajne. Tak, oczywiście koncepcja była, żeby uniknąć wojen, właśnie żeby uniknąć tej konkurencji. Taka była wizja tej Europy. No taka jak i wizja wieży Babel. Nie, nie konkurujmy ze sobą, bo to złe, tylko bądźmy jedno, jedno imię zróbmy. I będzie fajnie, będziemy wielcy. Wtedy Bóg zrobił tak, że popatrzył, co robią, bo Bóg wiedział, że jakie będą efekty za, za, można założyć i powiedział tak. Po tym, co powiedziałem, posłuchajcie teraz, teraz jeszcze raz tego zdania. No to jest jeden lud i wszyscy mają jeden język i to dopiero początek ich dzieła. Teraz już dla nich nic nie będzie niemożliwe, cokolwiek zamierzają uczynić. To nie jest coś, co jest dobre dla ludzi, to jest właśnie złe. Jeżeli nic nie będzie niemożliwe, to znaczy, że niemożliwe będą też i złe rzeczy, które oni zrobią. Ze złymi bardzo konsekwencjami. Więc Bóg uratował, paradoksalnie, z naszego doświadczenia powinno wynikać, że Bóg uratował tych ludzi przed tym, co my mamy właśnie w Europie i co będzie. Dopiero, bo to przecież ledwo dziesięć lat było od tego unifikacji wieży, europejskiej wieży Babel. Eee, no, yy, no i się rozproszyli. Znaczy zaczęli konkurować. Jak jest konkurować, to się napędzali nawzajem, uczyli od siebie nawzajem, bali się też siebie nawzajem niestety, bo minusy tej sytuacji też są pewnie, że tak. I wojny toczyli. Ale żyli. Żyli. Na to wychodzi, że człowiek, człowiek, ale w sensie takim społecznym, potrzebuje mieć konkurencję.
No bo żeby gra była ciekawa, jakaś gra w Counter-Strike'a, multiplayer, jakakolwiek gra, to musi być przeciwnik. No widzieliście grę e, jakąś na wielu graczy w internecie, w której jest tylko jedna drużyna? No to już bez sensu, jedna grupa i walczy z niczym. Nawet jak są gry kooperacyjne jakieś, gdzie ludzie grają w jednej drużynie, no to jest też druga drużyna, to komputer nią gra, nie? Ale jest. Musi być. Tak samo nie ma gra, sensu żadna gra strategiczna, jak jest no co, jeden kraj i co? Nic, nie ma przeciwników, nie ma konkurencji. Jesteśmy sobie i co dalej? Właśnie nic nie ma dalej. To, co się zrobi dalej w takim kontekście, będzie głupie, będzie wynikać nie z potrzeb, z lenistwa, z, już z tego, że doszliśmy do końca drogi i dalej nie wiemy, co zrobić ze sobą. Więc nam jest potrzebne takie coś, żeby była nie, nie jakaś nie wrogość, ale rywalizacja. Mm. To samo mamy w świecie religii, jest system zunifikowany, Kościół katolicki jest. To jest właśnie taka też wieża Babel. Zbudujmy sobie jedno imię, jedność, tam jest super ważna, lojalność. To jest wieża Babel, nie? Ta koncepcja. No, z drugiej strony są kościoły ewangeliczne, rozdrobnione jak cholera. Te różne protestanckie, jakieś paraprotestanckie. No więc te wszystkie ewangeliczne kościoły, kościółki i grupy wyznaniowe i wspólnoty, one nie są zunifikowane, one są różne, one konkurują ze sobą. No i jest problem z tym, że one nie współpracują, jak trzeba współpracować. Ale unifikacja tych kościołów zrobiłaby coś, byłaby katastrofą. To, że ich jest właśnie wiele, to jest główny zarzut, którzy mają, no katolicy na przykład głównie, a protestanci, jakby to był prawdziwy kościół, to by byli jednym kościołem i by mieli jednego papieża, jedno imię, jedną nazwę. No, Bóg stwierdził na przykładzie wieży Babel, że to nie jest dobry pomysł mieć właśnie jedną nazwę.